W przyszłości, po 2014 roku, liczę, że będą wybierani, mam nadzieję, że wszyscy liczymy, w wyborach bezpośrednich. Spośród osób, które zebrały odpowiednią ilość podpisów i poparcie którejś z organizacji ochrony pacjentów, obrony pacjentów zarejestrowanych przynajmniej w 2009 roku. No chodzi o to, żeby nie były powoływane organizacje, które mają, można powiedzieć, zupełnie inne zadanie, chociaż w nazwie ochronę pacjenta. Wiadomo, że u nas ci, którzy chcą czynić zło, są bardzo, bardzo pomysłowi. Na razie w tej kadencji takich rzeczników, do których można by się zwracać, którzy mieliby uprawnienia do występowania, a także pewne uprawnienia procesowe, powinny wybierać rady. Ale także spośród osób, które są zgłoszone na zasadzie pewna dość znaczna ilość podpisów plus poparcie takiej organizacji. To jest chyba najlepsza gwarancja, żeby to byli ludzie, którzy rzeczywiście rzetelnie i uczciwie chcą wykonywać to zadanie. Powtarzam, to na pewno nie zmieni wszystkiego, ale to może zmienić wiele. Dzisiaj zwykli ludzie, ci bez pleców, nie mają się do kogo odwrócić. I musimy to zmienić. To jest nasz święty obowiązek. Szanowni Państwo, pozwólcie, że na chwilę przy końcu mojego wystąpienia zmienię jego materię. Mówiłem wszystkim o gminie, bo to jest ta podstawowa jednostka samorządowa. Podstawowa dla rozwoju i tam jest najwięcej rezerw. Województwa z natury rzeczy są nastawione na realizację zadań rozwojowych i choć wiele można tam zmienić na korzyść, to jednak generalnie rzecz biorąc jest to działalność bardziej uporządkowana. Powiaty w zasadzie mają zadania inne, chociaż oczywiście jeśli chodzi na przykład o integrację gmin, mogą odegrać rolę bardzo pozytywną, niekiedy wręcz podstawową. Ale jeśli mówię o województwach, to nie mogę wspomnieć o krzywdzie. To jest dobre słowo, oddające rzeczywistość. Krzywdzie, jaką spotkało Mazowsze. Mazowsze, ziemię mazowiecką. Ona w statystykach jest traktowana jako bardzo zamożna, najzamożniejsza w kraju. A tak naprawdę bardzo zamożna jest Warszawa. A reszta, no, jest powiedzmy sobie różna, ale na ogół sytuacja jest nie najlepsza. Musimy stworzyć wobec tego województwo mazowieckie, po to, żeby można korzystać z różnych przywilejów, środków europejskich. To jest absolutna konieczność. To jest konieczność, którą musimy przeprowadzić. I oczywiście w związku z tym musi powstać także województwo warszawskie.
Tego punktu nie odnajdziecie w tej wersji programu, która jest w tej chwili rozpowszechniana, ale odnajdziecie ją już w wersji pełnej, lepiej opracowanej graficznie, która będzie rozpowszechniana w przyszłym tygodniu. Za chwilę. I wreszcie na sam koniec. Szanowni Państwo, te wybory, jak każde, mogą skończyć się różnym wynikiem. Ja chcę Państwu przypomnieć, że w chwili, kiedy nasza partia wzmogła wysiłki, kiedy pracowała, notowania Prawa i Sprawiedliwości sięgały 40%, 39, 40. W naszych wewnętrznych badaniach nawet jeszcze większe liczby wchodziły w grę. Potrzebny jest ogromny wysiłek wszystkich parlamentarzystów, wszystkich kandydatów, nas wszystkich. Bez tego wysiłku sukcesu nie odniesiemy. I o ten wysiłek proszę. To jest wysiłek potrzebny dlatego, że my bez niego nie ominiemy tego przemysłu nienawiści, który wobec nas funkcjonuje. Możemy to zrobić tylko poprzez bezpośrednie kontakty. I dlatego powtarzam, proszę o to, żeby te zbliżające się tygodnie były tygodniami ciężkiej pracy. Żebyśmy dotarli do każdego miejsca. Już nie do każdej gminy, do każdej parafii. A wtedy będzie sukces. Jestem przekonany, że będzie sukces. W tym roku i kolejnym. Ale to zależy od nas. Dziękuję.
Lider Prawa i Sprawiedliwości, lider opozycji, pan premier Jarosław Kaczyński.